Wydawnictwo Paupercula zaprasza do wysłuchania książki autorstwa świętego Jana Bosko pod tytułem Życiorys młodzieniaszka Michała Magone, wychowanka Oratorium świętego Franciszka Salezego w Turynie. Ciekawe spotkanie. Pewnego jesiennego wieczora powracałem z Sommariva del Bosco i przybywszy do Carmagnoli, miałem czekać przeszło godzinę na pociąg jadący do Turynu. Wybiła właśnie godzina siódma, czas był pochmurny, a gęsta mgła mżyła drobnym deszczykiem. Ciemność z tego powodu tak wielce się spotęgowała, że na odległość kroku nie można było dostrzec żywej duszy. Blade światełko stacyjne migotało słabym blaskiem, lecz blask ten niknął już nieledwie na linii kolejowej. Jedynie gromada chłopców hałaśliwą zabawą przyciągała uwagę podróżnych, ogłuszając ich w wysokim stopniu. Ustawiczne nawoływania, poczekaj, chwytaj go, leć, łap tego, przytrzymaj tamtego przerywały nam monotonię żmudnego postoju. Wśród tych krzyków jeden głos znacznie się wyróżniał i panował ponad innymi. Głos ten zabarwiony był powagą kapitana i podchwytywany przez resztę chłopców, którzy ulegali mu jak surowemu rozkazowi. Niebawem poczułem żywe pragnienie, aby poznać owego chłopca, który tak butnie i zamaszyście radził sobie w kierowaniu zabawą przy nader różnorodnych wrzaskach. Czekam tylko chwili, gdy chłopcy zgromadzą się naokoło swego wodza, a następnie szybko wpadam między nich. Wszyscy pierzchnęli z przestrachem, zatrzymał się tylko jeden. Postępuje naprzód i wziąwszy się pod boki, pyta mnie z miną imperatora, z kim to mam przyjemność? Co księdza dobrodzieja sprowadza do naszych zabaw? Ja jestem twoim przyjacielem. Czego sobie ksiądz od nas życzy? Chcę, jeżeli to wam się podoba, wziąć udział w waszych zabawach. Ale kto ksiądz jesteś? Ja księdza nie znam. Powtarzam, że jestem twoim przyjacielem, pragnę pobawić się nieco z tobą i twoimi towarzyszami. A teraz, mój drogi, jedno pytanie, jak się nazywasz? Ja, jak się nazywam? Ja jestem, zaczął poważnym głosem, Michał Magone, generał zabaw rekreacyjnych. Podczas tego dialogu inni chłopcy, którzy zdjęci panicznym strachem rozpierzchnęli się jak stado wróbli, zbliżali się jeden po drugim i otoczyli nas obydwu. Porozmawiawszy przez chwilę z kilkoma uczestnikami zabawy, zwróciłem się znowu do Magonego i pytałem go dalej, mój drogi Magon, ile masz lat? Mam trzynaście lat. Czy chodzisz już do spowiedzi? O, pewnie, odrzekł z uśmiechem. A byłeś już u pierwszej komunii świętej? Tak jest. Nauczyłeś się już może jakiegoś rzemiosła? Tak jest, nauczyłem się próżnowania. Czym się dotychczas zajmowałeś? Chodziłem do szkoły. Którą ukończyłeś klasę? Trzecią elementarną. Masz jeszcze ojca? Nie, mój ojciec już umarł. A matka żyje? Tak jest, moja matka jeszcze żyje i zarabia najmowaniem się do służby. Robi, co może, by wystarczyło na chleb dla mnie i dla moich braci, co bezustannie wprawiamy ją w kłopoty. Co zamierzasz czynić na przyszłość? Wypada, bym się chyba czymś zajął, lecz nie wiem doprawdy, czym.